Czekaj. Zdejmę okulary, bo mi się odbijają. Już. Witam wszystkich. Dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, nazywam się Karolina Fijołek i jestem kosmetologiem w klinice Osipowicz. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o nowoczesnej metodzie, która zawitała do naszej kliniki, o przygotowaniu skóry przed zabiegami bardziej inwazyjnymi, ale również przed osoczem skóry głowy. Coraz częściej w medycynie estetycznej i kosmetologii bierzemy pod uwagę holistyczne podejście. Co to znaczy? Znaczy to, że całościowo podchodzimy do pacjenta, że nie jest to sam zabieg, ale również i pielęgnacja domowa i najważniejsze jest przygotowanie tej skóry. Jeżeli chodzi o przygotowanie skóry, nie jest to tylko oczywiście twarz, szyja, dekolt, ale również skóra głowy. W klinice robimy też dużo zabiegów osocza, mezoterapii, a jak wszyscy wiemy, dobrze przygotowana skóra, jeżeli jest dobrze przygotowana skóra, to powoduje to, że te wszystkie substancje, które później dostarczymy, czy w postaci zabiegów pielęgnacyjnych, czy samej przebudowy skóry, będą lepiej działały. Jest to nowoczesna oraz bezpieczna metoda złuszczania naskórka. Tak naprawdę nadaje się dla każdego, do skór wrażliwych, do skór naczyniowych, więc te osoby, które borykają się z tym problemem, absolutnie nie muszą się tym martwić, ponieważ jest to w pełni zabieg bezpieczny. Na czym polega? Tutaj przygotowałam Państwu, żeby pokazać, jest to water peeling do zabiegu Zafiro. Został on wymyślony po to, żeby później tkanka była po takim peelingu nawodniona. Lepiej ona oczywiście przewodzi i wszystkie składniki, które później podamy, dużo lepiej się wchłaniają. Poprzez strumień powietrza i ampułek robimy peeling w danej okolicy.
Co tak naprawdę ten peeling robi? Złuszcza martwy naskórek, powoduje, że sebum, są osoby, które mają problem z wydzielaniem sebum, my je po prostu, brzydko mówiąc, ściągamy po to, żeby wszystko, co dostarczymy tej skórze podczas zabiegu, wchłaniało się lepiej. Skóra jest po tym zabiegu dokładnie oczyszczona, świeższa, dotleniona. Do zabiegu używamy przeróżnych ampułek, w zależności od tego, jaką mamy skórę, czy tłustą, czy suchą, czy właśnie wrażliwą, czy skórę tak zwaną palacza, czyli szarą, pozbawioną blasku, czy jest to zabieg przed właśnie wspomnianym osoczem. Mamy ampułki rozświetlające, kolagenowe z kwasem hialuronowym, ale również do tego, żeby tą skórę głowy oczyścić, ponieważ wszyscy wiemy, że no, na tej głowie dużo rzeczy się dzieje. My mamy klinikę, która specjalizuje się w przeszczepach włosów, więc mamy też dużo trychologów, którzy jak badają skórę mikrokamerą, to różne rzeczy tam znajdują, więc tak naprawdę to oczyszczenie skóry głowy przed zabiegiem jest też bardzo, bardzo istotne. Co nam daje ten water peeling? Tak naprawdę stosujemy go przed bardziej inwazyjnymi zabiegami albo u osób, które po prostu jeszcze nie zaczęły przygody ani z medycyną estetyczną, ani z kosmetologią, żeby ją oczyścić, co nam daje lepsze efekty zabiegowe, lepszą penetrację tych wszystkich tak naprawdę składników, ale również ta skóra szybciej, dużo szybciej regeneruje się po zabiegu, jeżeli jest dobrze przygotowana, tak? Bo trzeba pamiętać, że to nigdy nie jest tak, że zabieg inwazyjny, pacjent przychodzi, chce laser i my ten laser pacjentowi wykonujemy. Najpierw musimy poznać jego historię, co robił, jeżeli nie robił nic, to my ją po prostu i odpowiednią pielęgnacją, i odpowiednimi zabiegami możemy przygotować i do tego właśnie też służy nam water peeling Zafiro. Co bym Wam jeszcze sobie zerknę na moją ściągawkę, żeby o wszystkim Wam powiedzieć.
Czyli tak naprawdę no, o tym, że jest dla każdego już Wam powiedziałam. I jeszcze chciałabym wspomnieć jedną ważną rzecz, że to nie jest tak, że Wy musicie przyjść do kliniki i wykonać ten zabieg i gdzieś tam za tydzień, dwa umówić się na kolejny. Możemy go połączyć jak najbardziej, czyli przygotować tą skórę tym zabiegiem i przystąpić do innej procedury. Można ją tak naprawdę wdrażać zawsze, ponieważ tak jak wspominałam, jest to świetne przygotowanie tej skóry. Jest przyjemny, bardzo fajnie, szczególnie w tym okresie letnim, jak jest gorąco, jest taki orzeźwiający. I tak naprawdę, tak jak mówiłam, polecany dla każdego, więc musicie pamiętać o tym, że to holistyczne podejście jest bardzo ważne, czyli nie jest istotne dla mnie, jak pacjent do mnie przychodzi na zabieg, że ja sobie wymyśliłam, bo przeczytałam, bardzo często to słyszę w czacie GPT, że ten zabieg jest fenomenalny dla mojej skóry, on będzie działał idealnie, ale nie robiłam nigdy nic. No, jeżeli jest to zabieg inwazyjny, jest to Twój pierwszy zabieg, to no niestety my też musimy poznać Twoją pielęgnację, czy ona jest odpowiednia. Więc to przygotowanie do zabiegu jest bardzo istotne pod kątem tego, żeby ta skóra czerpała z tego zabiegu jak najwięcej. Jeżeli jest nieoczyszczona, jeżeli ma zrogowaciały naskórek, jeżeli ma dużą warstwę sebum, to żaden zabieg nie będzie po prostu działał tak, jak my byśmy chciały. Jeżeli to jest na zasadzie samochodu, który nie ma paliwa. Jeżeli nie ma tego paliwa, to on po prostu nie pojedzie. Więc jeżeli my na przykład robimy zabieg laserowy, gdzie ta skóra musi bardzo dużo tak naprawdę pobrać energii, żeby się zregenerować, a nie jest do tego przygotowana, jest odwodniona, to ona po prostu, ten efekt zabiegu jakiś będzie, ale tak naprawdę w gabinecie nie chodzi nam o jakiś zabieg, o jakiś efekt, tylko o tak naprawdę maks, jaki możemy wyciągnąć po jednym zabiegu, a efekty po jednym zabiegu dobrze dobranym do skóry są naprawdę bardzo dobrze, więc pamiętajcie, przygotowanie skóry do zabiegu jest bardzo ważne i ja zawsze od kilkunastu lat, jak pracuję, kładę nacisk na to, żeby skóra do zabiegów inwazyjnych była bardzo dobrze przygotowana zabiegami przygotowującymi, a zabiegi przygotowujące są, tak jak pielęgnacja, bardzo ważne, bo jeżeli mamy Możemy mieć najlepszy sprzęt, najlepszej firmy, który kosztuje miliony, a nie mamy tak naprawdę dobrze dobranej pielęgnacji, to zniszczymy tak naprawdę efekty zabiegu. Więc zapraszam, myślę, że wszystko Wam pokrótce wytłumaczyłam, nawet troszkę więcej powiedziałam o tym holistycznym podejściu. Zapraszam Was serdecznie do kliniki Osipowicz na Bartycką na konsultacje i miłego wieczoru wszystkim życzę.